Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak to z reguły bywa, odcinek będzie poświęcony osobom młodym, które mają lat piętnaście, dwadzieścia, może dwadzieścia parę, lub młodszym, które skończyły szkołę i teraz planują po prostu znaleźć sobie jakąś pracę dodatkową, dorywczą, na wakacje, jakąś sezonową, żeby parę groszy zarobić. A może w ogóle nie trzeba szukać pracy, jak to wygląda, także zapraszam do oglądania, do zostawienia łapek w górze i subskrypcji. Moi drodzy, tak naprawdę to wszystko zależy od Was, więc jeżeli chcecie taką pracę znaleźć, no to taką pracę znajdziecie, jeżeli nie, no to nie znajdziecie. Natomiast co jest istotne? Po pierwsze, musimy pamiętać, słuchajcie, i tu też taka przestroga dla Was, żebyśmy wiedzieli, że my dużo rzeczy nie potrafimy zrobić, więc też nie wiadomo, za ile pieniędzy nikt nas nie zatrudni, ale za jakąś tam kwotę na pewno nas zatrudni. Jeżeli pójdziemy do kogoś do pracy i powiemy, że to czy tamto potrafimy robić, albo nic nie potrafimy robić, ale chcemy coś robić, to nawet za najniższą krajową może ktoś nas zatrudni. I teraz tak, jaki mamy wybór? No pierwszy wybór, słuchajcie, jeszcze pomijając te prace sezonowe, to możemy przez to, że mamy trochę tego czasu wolnego, możemy popatrzeć, co mamy w domu ciekawego i coś może wystawić. Może na Allegro, może na O L X-a, może na Sprzedajemy, może na jakiś inny portal, na grupy na Facebooku, no bo coś mamy, co możemy sprzedać. Ja tutaj nie mówię, żeby sprzedawać coś rodzinnego czy jakieś pamiątki rodzinne, tylko po prostu, żeby skupić się na rzeczach, które faktycznie teraz, yy, które Wam ciążą, które są w domu, może jakieś stare zabawki, stare gry, yy, no cokolwiek, słuchajcie, co macie w domu, możecie porozmawiać z rodzicami, zapytać, czy coś możecie sprzedać i zawsze parę groszy Wam wpadnie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, słuchajcie, to jest założenie jakiegoś projektu w te wakacje. Może kanał na YouTubie. Oczywiście on nie będzie Wam od razu zarabiał, ale może przez to, że będziecie mieli dużo czasu, uda Wam się przez te dwa miesiące go jako tako rozbudować, żeby może nie osiągał zysków, no ale już prawie dojdziecie do tego pułapu tysiąca y, subskrypcji, kiedy już te kanały, słuchajcie, jakieś tam kwoty zarabiają. To oczywiście to nie są duże kwoty, no ale chodzi o to, że jakoś Wam się to powoli będzie rozwijać. Może jakiegoś bloga założyć, coś po prostu zacząć w tym kierunku działać. Kolejna rzecz, słuchajcie, to jest, co też uważam bardzo ważne, jeżeli chodzi o zarobek, co można by było zrobić, to są właśnie prace. Tylko jeszcze pomijając te prace sezonowe, słuchajcie, każdy z nas jako tako ma rodzinę, ma wujka, ma ciocię, może macie kogoś, kto gdzieś w firmie pracuje, może się uda gdzieś wkręcić, zarobić parę groszy, nie jakimś dużym kosztem. No po prostu ja też tak starałem się pracować, w miarę kogoś poszukać, ktoś jeszcze jak miałem te szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, na przykład w ferie, to chociaż pierwszy tydzień właśnie przepracować, żeby parę groszy sobie zarobić. Jakieś tam wiadomo, to nie będą, słuchajcie, jakieś super prace, bo to może będzie jakieś sprzątanie, może jakieś zmywanie, yy, może jakaś praca na magazynie, podawanie czegoś, paczki, cokolwiek, ale parę groszy Wam wpadnie. Yy, Fajnie, żebyście, słuchajcie, też nie zapominali o tych wakacjach i chociaż ten tydzień, dwa, trzy sobie tych wakacji zrobili, no bo to jednak są wakacje, czas relaksu, odpoczynku, a nie tylko cały czas pracy, więc yy, to jest istotne. Co jeszcze?
Bardzo ważna kwestia, słuchajcie, jeżeli chodzi o prace sezonowe, to tutaj mamy te prace dorywcze, sezonowe. Jak sobie wpiszecie na O L X-ie, czy na Gumtree, czy na jakiej tam innej platformie, gdzie można szukać pracy, to warto by było, słuchajcie, nawet kto odważniejszy, zadzwonić i zapytać, czy może nie szukają właśnie, bo może teraz mają sezon, może potrzebują pracowników. Nawet, słuchajcie, zarobić tysiąc, dwa tysiące złotych lepiej mieć niż nie mieć, a zawsze parę groszy Wam wpadnie, więc warto by było, słuchajcie, sobie yy, ten temat rozważyć. Dużo teraz potrzebuję, no już się ten sezon kończy, ale do truskawek, później do jabłek, do wiśni. <clears throat> Jest trochę tych prac, słuchajcie, które można wykonywać, więc warto by było nad tym się zastanowić, zawsze parę groszy będziecie mieli. Yy, więc to są takie podstawy, co robić można. Oczywiście są jeszcze inne prace sezonowe, może na miesiąc, jeżeli już ktoś ma prawo jazdy, jeżeli już jesteście dorośli, yy, a studiujecie i teraz macie przerwę, może w pizzerii trochę pojeździć. Wiem, że też niektórzy kierowcy no, są w stanie jeszcze, słuchajcie, i napiwków, i nie napiwków, jeżeli trochę pojeżdżą, jakieś tam pieniądze przytulić i w skali miesiąca nawet wychodzi to około pięć tysięcy miesięcznie na rękę, czy cztery i pół, wydaje mi się, bo to wiem akurat z, od osób, które faktycznie to robiły. Wydaje mi się, słuchajcie, że jak na studenta takie cztery i pół tysiąca złotych, no to już jakaś tam kwota jest. Nie można może dużo z nią jakoś bardzo zrobić, no ale coś zrobić można. Więc to jest kolejna kwestia, czyli te prace sezonowe, w ogóle prace jako takie szeroko pojęte. Czy u wujka, czy u cioci, czy u znajomych, czy właśnie jakieś prace poszukać sezonowe. I to są, słuchajcie, takie główne. Jeżeli ktoś ma jakieś, jakąś możliwość, jakiegoś dojścia do kogoś innego znajomego, może warto by było, jeżeli studiujecie, pomyśleć o jakimś sprzątaniu, jako o założeniu działalności. Jeżeli macie dwa miesiące wolnego, może warto by było jakieś ogłoszenia porobić, może ktoś zadzwoni, może nie zadzwoni, okaże się, że to Wam się tak rozwinie, że jeżeli na przykład studiujecie zaocznie, po jakimś czasie będziecie mogli zrezygnować z pracy na etacie i przejść właśnie do tego swojego biznesu, albo zatrudniać ludzi, no też jest taka możliwość, natomiast no też to wszystko wymaga pracy, to się nie stanie w, w, przeciągu, w ciągu miesiąca czy dwóch i tu musicie sobie zdawać z tego y, sprawę. Więc podsumowując, jak widzicie, pracy jest, słuchajcie, sporo, można naprawdę zarobić jakieś tam pieniądze, przynajmniej takie no, na wakacje, żeby Wam wystarczyło. Są możliwości, tylko teraz kwestia chęci. Czy Wy macie chęci, żeby właśnie takiej pracy szukać, w takiej pracy się sprawdzać i w ogóle pracować, bo wiadomo, wakacje to jest czas odpoczynku, ja też nie wymagam, słuchajcie, żeby ktoś, w ogóle nie wymagam, żeby ktoś w wakacje jakoś tam bardzo ciężko pracował, no bo trzeba sobie odpocząć, wiadomo, że ktoś, kto jest studentem, to ta szkoła czy ta sesja to też jest dla niego praca, bo musi siedzieć i pracować. Szkoła to też jest praca i o tym nie można zapominać. Wiadomo, że szkoła szkole nierówna, ale no, y, trzeba się do pewnych rzeczy przyłożyć i y, każdy by chciał mieć, tak myślę, no, trochę odpoczynku, więc warto o tych wakacjach pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, no to takie, słuchajcie, macie do wyboru. Nie łudziłbym się, że ktoś znajdzie jakąś pracę w biurze na miesiąc, nie łudziłbym się, że będziecie od razu na stanowisku dyrektora czy kierownika, bo też takie tutaj informacje słyszałem, tylko po prostu skupił się na tym, gdzie mogę zarobić parę groszy po prostu, a może się czegoś nauczę dodatkowo, może mi coś zaprocentuje.
Różne są możliwości. Można, słuchajcie, nawet już odwracając temat pracy, można iść na jakiś kurs przez miesiąc, może się czegoś nauczyć, dowiedzieć, to co Was interesuje, to też może Wam zaprocentować później, już jak będziecie po tych studiach, więc wiem, że niektórzy ludzie mają praktyki, często te praktyki nie są płatne, ale te praktyki też nie są, jeżeli nawet będą w tygodniu, no to możecie, słuchajcie, na przykład chociaż sobota, nie mówię, że sobota i niedziela, ale chociaż w sobotę iść gdzieś, może być jakimś kelnerem, może iść gdzieś właśnie pomóc sprzątać. Ludzie naprawdę, wierzcie mi, że potrzebują ludzi do pracy. Ludzi do pracy, do takich, nazwijmy to niskich stanowisk. Nie mówię tego pejoratywnie, jakoś negatywnie, tylko mówię to tak, że faktycznie, słuchajcie, takich ludzi brakuje. Czy to na magazyny, czy do pakowania paczek, czy do sprzątania, czy do układania czegoś, czy do w ogóle do pracy fizycznej. Takich ludzi brakuje. Pracodawcy takich ludzi szukają, więc jeżeli sezon wakacyjny, są firmy, które właśnie główny sezon, ten taki boom mają w wakacje, będą szukały takich osób. Więc na tydzień, dwa, trzy można zarobić, a wręcz czasami, słuchajcie, te stawki, zauważyłem w tych firmach, po prostu są wyższe. Więc jeżeli ktoś chce spróbować, chce się sprawdzić w pracy, wydaje mi się, że jak nikt nigdy nie pracował nigdzie, to warto by było nawet, słuchajcie, dla samego testu iść na te, nie mówię, że truskawki, bo to jest ciężki temat i już się kończy praktycznie, ale, ale mówię, czy nawet na te jabłka później, czy na te wiśnie, na cokolwiek, zobaczyć, jak ta praca wygląda, zdobyć te parę groszy, zobaczyć, jak to jest dostać pieniądze za pracę. To też jest ciekawe doświadczenie. Także spróbujcie sobie, słuchajcie, czegoś takiego, wydaje mi się, że yy, warto. To na tyle. Dzięki wielkie. Prośba o łapkę w górę i subskrypcję. No i napiszcie w komentarzu, co myślicie. Trzymajcie się. Cześć.